Dzień dobry, z tej strony Albert Długoszewski i witam Państwa w wiadomościach rolniczych. 1 lipca 2022 roku. Imieniny obchodzą dzisiaj Bogusław i Karolina. Wszystkiego najlepszego. Zachęcam Was do subskrybowania Rolnik Polska na YouTube, zostawienia komentarzy, łapek w górę i klikania w dzwoneczek tak, żebyście codziennie mogli oglądać wiadomości rolnicze. Najwyższa inflacja od 25 lat stała się faktem. Ceny towarów i usług konsumpcyjnych w czerwcu 2022 roku wzrosły rok do roku o 15,6%, a w porównaniu z poprzednim miesiącem ceny wzrosły o 1,5%, podaje Główny Urząd Statystyczny. Najszybciej drożały w ciągu roku ceny paliw samochodowych o 46,7% i nośników energii, czyli prądu i gazu, o 35,3%. Ceny żywności szły w górę wolniej od ogólnego wskaźnika inflacji, bo o 14,1%. Licząc miesiąc do miesiąca, uśredniony wzrost cen wyniósł 1,5%. W maju ceny rosły o 1,7%, w kwietniu o 2%, a w marcu o 3,3%. W skali miesięcznej to najniższy wzrost od lutego. Eksperci są zgodni, że taki wzrost inflacji względem maja wynika m.in. z niesłabnącej presji na wzrost cen paliw, które w czerwcu były około 10% wyższe niż w maju. W kolejnych miesiącach będziemy mieli do czynienia z coraz droższą żywnością, co ma związek z wojną oraz suszami. Analitycy spodziewają się, że do końca roku będziemy mieli do czynienia z dwucyfrową inflacją. Prezes NBP Adam Glapiński sugerował, że wskaźnik na początku 2023 roku może spaść do 6%, jednak ten scenariusz wydaje się na razie zbyt optymistyczny. Agrounia protestuje. Rozsypała zboże przed drzwiami do biura poselskiego wicepremiera Jacka Sasina i eurodeputowanej Beaty Mazurek. Rolnikom nie podoba się, że na polskim rynku jest zbyt dużo ukraińskiego zboża, co powoduje problemy gospodarzy. Ukraińskie zboże miało trafić w inne miejsce. Konkretnie mówi się o krajach, które to zboże odbierały do tej pory, czyli na przykład krajach Bliskiego Wschodu. Zaraz zacznę Państwu materiał z protestu, a tymczasem słowa lidera Agrounii Michała Kołodziejczaka. Nieudolni i nieprzewidujący politycy PiS skazują Afrykę na głód, a polskich rolników na bankructwo. Zboże z Ukrainy rozsypuje się po Polsce. Są to tak ogromne ilości, że zupełnie psuje to polski rynek.
Naszym kosztem, kosztem polskich rolników, polskich konsumentów robi się biznes. Jeżeli chcą, to mają. Dzisiaj tu dostaną trochę, niewiele. Niech sobie wezmą, bo my nie mamy z tym co zrobić.
Z Brukseli płyną zaskakujące wieści. To, co jeszcze niedawno wydawało się niemożliwe, staje się faktem. Kilka dni temu została uruchomiona w Komisji Europejskiej procedura wdrożenia prawa ograniczającego stosowania pestycydów, a już pojawiają się głosy o całkowitym zakazie ich stosowania. Pesticide Action Network, czyli zrzeszenie organizacji proekologicznych walczących z rolnikami stosującymi pestycydy, odpowiada się za prawdziwym przejściem w kierunku agroekologii z 80% redukcją pestycydów do 2030 I 100% redukcją do 2035 roku. Rolnicy grzmią, słysząc te zmiany. Padają pytania, czy już niedługo w dobie kryzysu i rosnących cen nie tylko kotlet schabowy, ale i kapusta z ziemniakami stanie się dobrem luksusowym. Jestem bardzo ciekawy waszego zdania na ten temat. Mam nadzieję, że napiszecie je poniżej w komentarzu. Afrykański upał, burze z gradem, a nawet miejscami trąby powietrzne. Pogoda nas zdecydowanie nie rozpieszcza. Zdjęcie, które Państwo widzicie, to wczorajszy grad w województwie łódzkim. Na zachodzie kraju oraz w rejonie Pomorza i Kujaw niewykluczone są trąby powietrzne, dlatego apelujemy o zachowanie szczególnej ostrożności. W ciągu dnia wiatr będzie słaby, umiarkowany, w trakcie burz porywisty do 90 km na godzinę, lokalnie do 130 km na godzinę. W nocy z piątku na sobotę strefa burz przesunie się nad wschodnią część kraju, a od zachodu będzie napływać chłodniejsze powietrze polarne morskie. Co do soboty, czyli 2 lipca, jeszcze zmienna pogoda. We wschodniej połowie kraju będzie się chmurzyć i padać, a na północnym wschodzie także grzmieć. W zachodniej połowie niebo przejaśni się i rozpogodzi. Na termometrach zróżnicowane wartości. Od zaledwie 17-20 stopni w strefie opadów ciągłych do 25-26 stopni na północnym wschodzie i zachodzie kraju. Północno-zachodni wiatr będzie umiarkowany i silny w porywach do 40 i do 50 km na godzinę. Dziękuję bardzo za oglądanie wiadomości rolniczych, subskrybowania Rolnik Polska na YouTubie, zostawiania komentarzy, klikania w dzwoneczek oraz łapę w górę. Wszystkiego dobrego.